Cześć, z tej strony Klaudyna z Ziołowego Zakątka. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób zrobić chłodnik z botwinki. Nie pokażę Wam dzisiaj mojej twarzy, bo tak jak już może ktoś wie, złamałam sobie nos i dobrze to nie wygląda, więc kilka filmów będzie takich po prostu. Także tak, żeby zrobić chłodnik z botwinki, zaraz Wam pokażę, jak podsmażyć ziemniaczki. I teraz na rozgrzane masło, u mnie jest to masło klarowane, wrzucamy sobie buraczki i posiekaną botwinkę. Ło, co to wpadło? Dodajemy szklankę wody i zagotowujemy. I do tego wszystkiego dodajemy różne dobre rzeczy, bo to proste jest. Dodajemy cebulkę podsmażoną. <clears throat> Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. Można to zrobić od razu z buraczkami, ale oczywiście zapomniałam. Ja daję czosnek, bo lubię. Mam taki młodziutki, bardzo fajny. Do tego starty ogórek i rzodkieweczki. Chciałam Wam pokazać takie malutkie, to są najlepsze, bo są ostre, więc jak ktoś lubi ostre, to nie są takie wodniste. Także ogóreczek. Troszkę koperku, nie lubię za bardzo. Tutaj dostałam taką oliwę koperkową i ona jest w sumie nawet dobra, bo tak nie czuć mocno tego koperku, więc trochę jej też dodam. I tutaj wymieszany, co to jest? To jest, moi drodzy, kefir wymieszany z jogurtem greckim w proporcjach 1 do 1. O, jak zwykle nabrudziłam. Sok z limonki, może być cytryny, jak nie macie z limonki. Jeszcze obetrę potem skórkę. Wkładamy i wszystko mieszamy. To ma zawsze taki kolor ładny. Doprawiamy trochę do smaku solą. Pieprzem doprawię przed samym podaniem, bo wtedy jest najlepsze. I wkładamy do lodówki, żeby było zimne. No to tak na co najmniej, ja wiem, 2 godziny. Można też podać z kostkami lodu i to właściwie tyle. Smacznego, proste, nie?